Jak zapowiada Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, do końca czerwca droga ekspresowa nr 3 powinna być już przejezdna od Świnoujścia do Troszyna. Trudno nazwać to sukcesem, bo trójka miała być ukończona rok temu. Ale to również nie oznacza, że budowa zostanie zakończona. Do użytku oddawane są kolejne odcinki drogi, na przykład tak jak ostatnio węzeł Łunowo. Wkrótce ma też być uruchomiony odcinek na wysokości Międzyzdrojów, gdzie wciąż jeszcze funkcjonuje tymczasowe rondo.
To obecnie prace przy budowie drogi S3 są już mocno zaawansowane. Jest to sama końcówka prac. Została ostatnio zmieniona organizacja ruchu od węzła Świnoujście do węzła Łunowo, także tu już jedziemy dwoma jezdniami nowej trasy. Jeszcze na jezdni północnej jest zwężenie do jednego pasa ruchu ze względu na prowadzone prace, ale tu pod koniec maja już na tym fragmencie powinny być pełne dwie jezdnie czynne, jeszcze bez węzła Świnoujście LNG i oczywiście części tych dróg bocznych, jezdni dodatkowych. One będą stopniowo udrażniane w miarę kończenia prac. O kolejnym takim dużym etapem, dużą zmianą organizacji ruchu, tu jest to wstępnie planowane na przełomie maja i czerwca, to jest oddanie jednej jezdni od Świnoujścia to znaczy od Międzyzdrojów do węzła Łunowo, ponieważ tu ze względu na pracę przy węźle Międzyzdroje konieczne jest uruchomienie tej jednej jezdni na tym fragmencie, tak aby można było w pełni węzeł Międzyzdroje zakończyć.
Przygotowywana jest także zmiana organizacji ruchu na obszarze Wolińskiego Parku Narodowego, gdzie na przełomie maja i czerwca ma być gotowy przejazd od Dargobądza do estakady na zakończeniu parku.
Prace mogą jeszcze trwać przy tych jezdniach dodatkowych, tak, z boku trasy pewne roboty jeszcze wykończeniowe, natomiast to, co jest najważniejsze też przede wszystkim dla ruchu drogowego, tak, czyli uruchomienie tu przejazdu dwoma jezdniami po dwa pasy ruchu. To jeżeli tu nic nie stanie na przeszkodzie, to na tym odcinku Dargobądz Świnoujście powinniśmy mieć na koniec czerwca, przełom czerwca, lipca. No zawsze tak jest, że jeszcze przez jakiś czas po oddaniu ruchu może tam jeszcze być z boku trasy widoczny sprzęt budowlany i pewne prace mogą być prowadzone, także to jeszcze w drugiej połowie tego roku te wszystkie pozostałe roboty będą stopniowo kończone.